Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski. Nauczał w tamtejszych synagogach, głosił Ewangelię o Królestwie i leczył wszystkie choroby i wszystkie słabości. A widząc tłumy, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni, jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swych uczniów: Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Wtedy przywołał do siebie 12 swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości. Tych to 12 wysłał Jezus i dał im takie wskazania. Idźcie do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście, bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Czy jesteśmy świadomi, że Bóg uzdalnia nas do wielu rzeczy, także tych, o których mowa w dzisiejszej Ewangelii? Jezus wyprawił swoich uczniów, by pomagali Mu czynić to, co On sam czyni. Tak ogromna była potrzeba niesienia dobrej nowiny i uzdrawiania. My dzisiaj również jesteśmy uczniami Jezusa. W końcu chcemy Mu towarzyszyć, odpowiadamy na Jego powołanie, słuchamy Go i chcemy naśladować. Czy w naszej codzienności, w naszej codziennej postawie i słowach próbujemy nieść ludziom dobrą nowinę i przyczynić się do czyjegoś uzdrowienia? Wsłuchując się w dzisiejszą Ewangelię, prośmy o przymnożenie wiary, aby Bóg czynił przez nas cuda. Obecne czasy nie są łatwe. Człowiek czasami pogrążony jest w niewierze. Usta krzyczą: Panie, wierzę, ale serce niekoniecznie odzwierciedla nasze słowa. Pan Bóg przecież zna nasze serca, dobrze wie, co się w nich kryje. Powiedzmy sobie jasno, Jezus wzywa nas do działania w Jego imieniu. Najpierw jednak musimy uwierzyć. Wiara otwiera nas na cudowne działanie Boże. Powtarzajmy więc szczególnie w okresie oczekiwania, jakim jest adwent: Panie, przymnóż nam wiary.
Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski, tak aby każdy miał okazję Go usłyszeć. Czy zwracam uwagę, w jak wielu sytuacjach Bóg do mnie mówi? Czy jestem świadomy, jak na wiele sposobów Bóg stara się do mnie dotrzeć? Czy szukam okazji, aby posłuchać, co ma mi do powiedzenia, lub prosić Go o uzdrowienie tej części, w której nie domagam? Jezus lituje się nad tłumami, więc dlaczego miałbym mnie pominąć? Będę zmieniał to, co jestem w stanie zmienić, a tam, gdzie nie domagam, będę prosił Boga o wsparcie. Jezus widzi, że potrzeba głoszenia jest wielka. Powołuje swoich 12 uczniów. Dzisiaj każdy z nas może się tak nazwać. Podążamy za Jego nauką, naśladujemy Go. Czy zachowuję się, jakbym był uczniem samego Jezusa? Pan Bóg powołuje różnych ludzi. Tak samo różni ludzie Go potrzebują. Z kim spędzam najwięcej czasu? Do kogo Pan Bóg mnie powołuje? Czy spędzając czas z bliskimi, w pracy, na odpoczynku, na studiach, na spacerze i w miejscu publicznym świadczę o tym, że jestem uczniem Chrystusa? Łaska Pana Boga jest za darmo. Treść Biblii możemy za darmo wysłuchać, przeczytać, nawet obejrzeć. Pan Bóg każdego dnia daje nam wiele darów, które traktujemy jako normę. Panie Boże, proszę, wskazuj mi, do kogo mnie powołujesz. Pokazuj, do czego mnie powołujesz. Stawiaj na mojej drodze właściwych ludzi, którzy zbliżą mnie do Ciebie. Stawiaj na mojej drodze także ludzi, którym mogę nieść Królestwo Boże. Uzdalniaj mnie. Chcę być narzędziem w Twoich rękach.